Cześć, Michał Koper z portalu ringpolska kropka p l. Witam Was serdecznie i zapraszam na szybciutką sobotnią prasóweczkę bokserską. Zaczynamy od wieści dotyczących Oleksandra Usyka, który jak wiadomo rozpoczął przygotowania do rewanżowej potyczki o trzy pasy kategorii ciężkiej z Antonym Joshua. Pewnie słyszeliście, że Usyk opuścił Ukrainę kilka dni temu, by na wyjeździe szykować się do tego rewanżu z A J. Początkowo nawet spekulowano, że będzie trenował w Polsce. Pierwsze wieści były takie, że Usyk Ukrainę opuścił przez polską granicę, potem te wiadomości zdementowano, no a teraz już wiemy, gdzie Usyk obecnie trenuje. Otóż przebywa w Czechach i tam się szykuje na Joshua, natomiast lokalizacja obozu treningowego wkrótce zamierza zmienić. Wywiad z Usykiem przeprowadził C N N Prima News, no i posłuchajcie, co tam Usyk miał do powiedzenia na temat swoich przygotowań. Najpierw został zapytany, dlaczego opuścił Ukrainę i odparł no to, co wcześniej komunikował sam na swoich mediach społecznościowych, że początkowo chciał zostać i bronić Ukrainy, no ale jego przyjaciele przekonali go, że więcej dobrego zrobi dla Ukrainy boksując niż biegając z karabinem w ręku. Zapytany o to, dlaczego wybrał Czechy, odparł, że tam są jego przyjaciele, ale długo w Czechach nie zamierza zostawać, no bo będzie trenować ostatecznie tam, gdzie zostanie wybrana lokalizacja tej, tej rewanżowej potyczki z Joshuą. Tutaj w grę oczywiście wchodzą Wielka Brytania i Arabia Saudyjska, także Usyk zamierza ten obóz z Czech ostatecznie przenieść do jakiegoś innego miejsca docelowego. Zapytany został także, czy ma kontakt z pięściarzami z Ukrainy. Odparł, oczywiście jestem w stałym kontakcie z Wasylem Łomaczenką i z Władimirem i Witalijem Kliczko. Jak pewnie słyszeliście, też o tym nagrywam taki szybki filmik tutaj na kanał. I Władimir Kliczko i Witalij Kliczko podzielili ten, tę opinię przyjaciół Usyka i dali mu błogosławieństwo na wyjazd, żeby szykował się w spokoju do walki, bo tak jak Usyk stwierdzili, że więcej dobrego uczyni w ringu niż w okopach. Kolejna ciekawa kwestia, która została poruszona w tej rozmowie z Aleksandrem Usykiem, bo sami podnosiliście też tutaj w komentarzach tę kwestię, czy Usyk będzie miał czystą głowę trenując do Joshua, czy będzie, będzie w stanie się odłączyć, wiedząc, co się dzieje w jego ojczyźnie. I odparł tak: staram się skupić głównie na treningu, praktycznie nie śledzę żadnych wiadomości. Wszyscy moi przyjaciele, którzy bronią naszego państwa, mówią mi, żebym po prostu wyłączył telefon i trenował. Oczekują ode mnie dobrego występu na ringu dla Ukrainy. I jeszcze jedna kwestia, która też była podnoszona również przez Was w komentarzach, czy Usyk boksując, no, tak jak mówi, dla Ukrainy z Joshuą będzie na przykład część środków, część przychodów z walki mógł przeznaczyć dla swojej ojczyzny. No i oczywiście zasugerował, że nie ma innego wyjścia. Stwierdził tak, na pewno nie interesuje mnie w tej chwili żadna inna sprawa, pas czy cokolwiek poza pomaganiem Ukrainie. Włożę całą swoją siłę w trening i zrobię wszystko, co w mojej mocy, by wesprzeć moich ludzi, tak jak oni wspierają mnie. Ukraina zwycięży, stwierdził. Usyk jeszcze został zapytany, czy jakie ma plany po walce, jak już pojedynek się zakończy, stwierdził jasno, na pewno wrócę na Ukrainę, także no, można się na pewno spodziewać, czy nie wiem, czy część przychodów pay-per-view, czy część zysków ze sprzedaży biletów. Na pewno to pójdzie na pomoc Ukrainie. Usyk tego nie odpuści. Tak jak mówiłem wcześniej, walka Usyk kontra Joshua planowana jest na końcówkę czerwca. Najczęściej pada w tym kontekście data dwudziestego, dwudziestego piątego czerwca. Jeśli chodzi o lokalizację, no to wydaje mi się, że albo Wielka Brytania, albo Arabia Saudyjska. Tutaj nie ma innego wyjścia. Eddie Hearn jeszcze tam próbuje mącić wodę, mówi, że są też oferty z innych państw, ale wydaje mi się, że Wielka Brytania czy Arabia Saudyjska to byłoby najlepsze rozwiązanie. Choć na przykład jak rozmawiałem ostatnio z Arturem Szpilką, on sugerował, że można by tę walkę zrobić na Stadionie Narodowym w Warszawie. No to by był hit, przyznacie. Zresztą paru z was chyba w komentarzach też pisało, że można by to zrobić w Polsce. Tutaj jest masa Ukraińców, a pozyskane pieniądze przeznaczyć na pomoc Ukrainie. No, zobaczymy, jak to ostatecznie wypadnie. Zmieniamy temat. siódmego maja, moi drodzy, Zyziu Zyśk Przemysław Ostrołęcki Taran ma zaliczyć swój zawodowy, wyjazdowy debiut. Całkiem mocna walka z bardzo solidnym, silnym Samem Eggingtonem, zawodnikiem z Wielkiej Brytanii. Ta walka siódmego maja odbyć ma się na gali organizowanej w U K przez Micka Hennessy'ego. To jest taki pierwszy promotor Tysona Fury'ego i słyszałem tu i ówdzie, że być może nawet w stawce będzie pas, pas, to już nie pasek, bo I B O to jest całkiem taka mocna federacja, pas mistrzowski Federacji I B O wagi super półśredniej, no ale na razie to czekamy na oficjalne ogłoszenie tego pojedynku, z tego co słyszałem właśnie siódmego maja, Wielka Brytania, Przemysław Zyś kontra Sam Eggington. Wydaje mi się, że całkiem fajna weryfikacja, fajny test dla, dla Przemysława Zyśka, bo Sam Eggington no to nie jest absolutny top światowego boksu, walka na wyjeździe, więc też próba charakteru. Czekam, no. Chciałbym tę walkę zobaczyć, tak jak powiedziałem, siódmego maja, Wielka Brytania. I tym sposobem przechodzimy sobie do kolejnego tematu, bo w Wielkiej Brytanii właśnie w Morecambe Jarrell Miller sparuje z Tysonem Furym, który szykuje się do walki z Dillianem Whyte'em, pas W B C kategorii ciężkiej i przy okazji też mistrzowski pas magazynu The Ring. Jarrell Miller na, w mediach społecznościowych podzielił się swoimi pierwszymi wrażeniami po sparingu z Tysonem Furym i stwierdził krótko: trochę mi dziś skopał tyłek, ale jest dobrze, miałem przecież długą przerwę, Big Baby wraca, więc no tak jak się można było spodziewać, Miller dostał lanie od Tysona Fury'ego na sparingu, no ale wcześniej słyszeliście chociażby tutaj u nas na kanale rozmowę z Mariuszem Wachem, który sparował z Millerem, no i no mówił, że, że Big Baby jest daleko od tej swojej szczytowej formy. Na pewno jeśli Jarrell Miller będzie już bliżej powrotu na ring, to ta forma jego pójdzie w górę, natomiast ja jestem ciekaw, jak on się w ringu zaprezentuje. Najchętniej to już bym go w ringu nie oglądał w ogóle, ze względu na te wpadki dopingowe, bo to były ordynarne wpadki na mocnych środkach. Natomiast jeśli już wróci, to będę ciekaw, jak się będzie prezentował i ile będzie z tego dawnego Millera w tym obecnym Millerze, tak? Jaki procent Millera będzie w Millerze, bo nie ma wątpliwości, że te specyfiki, które przyjmował, czy hormon wzrostu, czy E P O, czy ten endurobol, to są wszystko środki, które miały duży wpływ na jego te atuty, na te takie cechy, które były jego głównymi atutami, czyli siłę, wydolność, kondycję. Jest ciekawy jestem, jak na czyścioszka teraz się zaprezentuje, no bo taki był warunek jego powrotu na ring, że musi regularnie się badać, więc nie sądzę, żeby był aż tak głupi, żeby jednak, żeby jednak koksować, chociaż no, nie doceniłem go w tym względzie wcześniej, jak po wpadce z Joshuą nadal, nadal zażywał koks. W każdym razie póki co te sparingi z Furym podobno nie są najlepsze, ale ekipa Tysona Fury'ego w ogóle tam jest naprawdę mocna, więc nawet gdyby Millera nie było, no to jest tam jeszcze David Adeleye, czyli brytyjski prospekt, jest Martin Bakole, który sam się szykuje do walki z Tonym Yoką, jest Joseph Parker, także nawet gdyby Miller wypadł, to Tyson Fury ma z kim tam sparować. Jeszcze na koniec zobaczcie, to są fotki Canelo Alvareza, który szykuje się do zaplanowania na siódmego maja walki o pas W B A wagi półciężkiej z Dimitrim Biwołem. Tak wygląda teraz półciężki Canelo, mocny, no ale to jest chłopak, który nie jest zbyt wysoki, tam ma z metr siedemdziesiąt pięć wzrostu, więc nic dziwnego, że, że masa jest, wygląda w każdym razie bardzo solidnie i to też będzie ciekawe zestawienie, to będzie jedna z ciekawszych walk od dawna Saula Alvareza, no bo nie ma co kryć, te ostatnie pojedynki, większość z nich to wynik znaliśmy przed, przed pierwszym gongiem, natomiast teraz to będzie jakieś tam solidne wyzwanie dla Saula Alvareza. I to tyle. Dobrej soboty wam życzę, trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, buongiorno.
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión, con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora.